W szkołach podstawowych egzaminy końcowe rozpoczęli ósmoklasiści. Na początku uczniowie ostatnich klas zmierzyli się z językiem polskim. Drugą część stanowiła matematyka. W środę miał miejsce ostatni egzamin, którego ósmoklasiści pisali z wybranego języka obcego. Z kamerą odwiedziliśmy szkołę podstawową nr 4. Po zakończeniu egzaminu zapytaliśmy się uczniów o wrażenia.
Chyba wypracowanie było najtrudniejsze, bo to było trzeba znać dobrze lektury, ale tak to nie było chyba nic takiego trudnego, jeżeli się uczyło.
No, matematyka moim zdaniem będzie najtrudniejsza.
Myślę, że dobrze, ale nie jestem pewna, bo bardzo się stresowałam. Najtrudniejsze było opowiadanie, które musiałam na końcu napisać, a tak to wszystko było w miarę.
Bardzo fajnie, bardzo fajne tematy były i w ogóle super, super.
A co było najtrudniejszego dzisiaj waszym zdaniem?
No, mi się wydaje, że wypracowanie, bo trzeba było dobrze znać lekturę, żeby napisać jakoś, wymyśleć te 200 słów.
No matematyka to jest chyba najgorszy egzamin z tych wszystkich trzech dla mnie. I strasznie się boję, ale ogólnie mam nadzieję, że jakoś pójdzie.
No było dobrze. Myślę, że był prosty. <laughs> Jest stres na pewno, ale to myślę, że nie powinno się stresować, bo zawsze im bardziej się stresujesz, tym właśnie więcej nie wychodzi rzeczy wtedy.
No, był dość łatwy, spodziewałem się trudniejszych rzeczy. No, myślę, że dobrze sobie poradziłem. Najtrudniejsze dla mnie było znalezienie takiej samej książki tak naprawdę jak Mały Książę, bo trzeba było tam dostosować różne wartości takie same, które ma postać podobna w Małym Księciu. No, matematykę to raczej potrafię, a angielski to też proste raczej. Wydaje mi się, że potrafię. Cały rok do tego się przygotowaliśmy, więc myślę, że dobrze napiszę.
Powiedz mi, jak ci dzisiaj poszedł egzamin?
Dobrze poszedł.
Co było najtrudniejszego?
Chyba zadanie udowodnij, że... Ale tak to nie było trudnych rzeczy.
Powiedz mi, jak ci poszedł dzisiaj egzamin?
Bardzo dobrze nawet.
A co było najtrudniejszego? Tak.
Zadanie otwarte. Umiem w miarę dobrze angielski, więc sobie poradzę.
Generalnie był dosyć prosty, dobrze nam poszedł, wydaje mi się. No, było jedno zadanie otwarte, które no, sprawiło trochę problemu, ale tak to naprawdę dobrze. Jestem zadowolony, przynajmniej ja. Jak dla mnie egzamin z języka myślę, że będzie najprostszy, najlepiej jesteśmy przygotowani też, także nie obawiam się egzaminu tego z języka.
Jestem zadowolona z siebie. Nie wiem, czy napisałam wszystko dobrze. Byłam przygotowana na cięższy, ale myślę, że poszło całkiem nieźle.
Wydaje mi się, że niektóre zadania otwarte były dość ciężkie, bo zamknięte nie były takie trudne.
Z języka raczej nie ma stresu. Jestem dobrze, myślę, nastawiona i raczej się tak nie stresuję. Myślę, że może pójść całkiem nieźle, bo jak pisaliśmy próbne, to też było ok.
W Sieradzu do egzaminu przystąpiło prawie 400 uczniów, a w Łasku blisko 230. W związku z trwającym strajkiem w niektórych szkołach trzeba było wprowadzić zmiany organizacyjne. We wszystkich jednak egzaminy się odbyły i przebiegły bez zakłóceń.